Siemano mordy w kolejnym odcinku, to ja Maniak, witam was serdecznie, wiem, że lubicie odcinki z biegum Pirotechnika, mamy kolejną tutaj perełkę tego roku. Słuchajcie widzowie, ogromna prośba, jest konkurs, ja wiem, ale proszę, no komentujcie, dawajcie te hasztagi, no bo nie o to chodzi, dałem wiadomo konkurs i to nie mały konkurs, ale wiecie czemu daliśmy konkurs? Bo chcemy, żeby było was więcej. Jakby będziecie bardziej aktywni, to będzie o wiele, o wiele więcej konkursów. A słuchajcie, a z tego unboxingu całego, jak zostaną mi po prostu te petardy po tych testach, no to wszystko będzie też rozdane na konkursy. Także widzowie, prosiłbym was, łapka w górę przede wszystkim. No i to tyle, no wiecie, no robię to dla was i mam nadzieję, że wam się to podoba i będę chciał dla was jak najlepiej, tak? Dobra, ale przechodzimy do tego tutaj kolejnej perełki RIAkeo. Ja tak sobie wymawiam, VORTEX 3. Nie wiem, czy jest jedynka, dwójka, ale chyba tak, no to wychodzi, że tak. Widzowie, kaliber 30, 25 strzałów, 33 sekundy. Neku ma pół kilograma neku. Oczywiście RIAkeo Fireworks, szukamy polskiego. Kategoria F2. Wyprodukowano 2024, świeżynka. To jest ogólnie Klasek ściąga RIAkeo, bo widać, że jest też opis, tak samo jak w tym, jak w Klasku. Ląd podstawowy, rezerwowy ona ma. Strzały ma proste, ponieważ jest tutaj, są strzałki do góry. No i co? Cena 184 zł. Ale jest jeszcze kod rabatowy na Fajerwerki Biegun, Fajerwerki, który daje wam 15% zniżki. Więc serdecznie polecam. No jakość wykonania, nie ma do czego się przyczepić. Także kończę już giadolić. Bierzemy się za test, a wy, widzowie, ocencie sami w odcinku, jak wam siedzi ta wyrzutnia. A ja czuję, że będzie muala. Także widzimy się za chwilę.
No, zajebiste.
No jest piękna.